Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran i Emilia Baran. Gdzie jest Emilia? Emi, no teraz się pokaż. Tak, Emilia Baran i Christine Baran też tam jest. Słuchajcie, dzisiaj jedziemy do nowej restauracji, która nie serwuje mięsa. Zdrowe jedzenie na Filipinach. Tego jeszcze nie było na tym kanale, dlatego warto to oglądać. Zaczynamy?
Tak.
No to jedziemy. Jesteśmy już, słuchajcie, w centrum i przyjechaliśmy do restauracji, ale jesteśmy tutaj pierwszy raz i były problemy, żeby ją znaleźć. Pokażę wam dlaczego. Bo ogólnie tutaj nawet na dole nie ma za bardzo szyldu The Green Chef, bo tak się nazywa ta restauracja, ale za to tam u góry na czwartym piętrze jest informacja o tym. Ogólnie no trochę mało skomplikowana sprawa, bo na Google Maps dobrze pokazuje, ale my nawet nie wiedzieliśmy, szukaliśmy, dzwoniliśmy do nich i okazuje się, że jest. No więc teraz musimy na nogach jeszcze wejść na czwarte piętro. No dajemy, dajemy. Chodźcie, chodźcie. No i rzeczywiście tutaj po wejściu pokazuje się, yeah, it's the Green Chef. A, okej. Fourth floor. Do góry, do góry, Emi. No wygląda naprawdę bardzo, słuchajcie, fajnie. Tutaj zobaczcie sobie. Wszystko to jest um, oparte na zdrowym jedzeniu. Całe, całe menu. Menu. No jeszcze, jeszcze. Workout, workout, Emi. No idziemy, idziemy. Ta restauracja to nie jest jakaś nowa restauracja w Dumaguete. Zresztą później wam wyjaśnię dlaczego, ale ogólnie ona była w innym miejscu i tam chcieliśmy kiedyś jechać. Po tym jak się okazało, że <laughs> jest przeniesiona, no to była zamknięta przez jakiś czas, teraz ją otwarli ponownie. I zaraz sobie coś spróbujemy, co tutaj mają dobrego. Restauracja, słuchajcie, nie jest za duża, ale wygląda bardzo fajnie. Jest na ostatnim piętrze, w centrum miasta, więc macie naprawdę niesamowity widok na góry z jednej strony, a z drugiej strony na morze. Także no, wygląda to naprawdę ciekawie. Ale teraz przejdźmy, słuchajcie, do tego, co tutaj serwują, bo to jest najważniejsze w tym wszystkim. To, co mi się już strasznie podoba, to jest to, że wszystkie e, potrawy mają podane ilość kalorii. Do tego, dlaczego to jest podana ilość kalorii, to, to przejdziemy później, ale my weźmiemy na pewno kilka różnych dań, żeby spróbować. You think you know what you want, Christine? Hmm? Everything is look lovely, in my opinion. Na pewno bierzemy zielonego burgera z Banana Heart. Ehm, wrapy tutaj są jeszcze. Kurczę, ale będę miał dzisiaj dużo kalorii.
Co tutaj jeszcze jest takiego? Vegan burger steak.
Swimming.
Gluten free, tak samo. O, ale jaja. Sislik, sisig with tofu.
One, go.
Z tofu, sisig. Um, vegan humba. Mm, też może być dobre. Emilia, a co ty chcesz?
Ja chcę tego.
To chcesz? A co to jest? To jest salat. Ty, a ty chcesz tego burgera? Zobacz, Emi. Emi, zobacz, tego zielonego burgera.
Dobra, ja chcę.
Dobra?
Dobra.
No to dobra. To zielonego burgera.
It looks yummy.
No, wygląda bardzo smakowicie. Eee, no dobra, my sobie, słuchajcie, coś wybierzemy i zaraz wam pokażemy, jak to jedzenie wygląda. Jestem naprawdę podekscytowany, bo brakowało mi czegoś takiego. Może tutaj wyjaśnię jeszcze jedną kwestię, bo może nie wszyscy wiedzą, ale ta restauracja też jest słynna jeszcze z jednej innej rzeczy. Oni jako jedyni bodajże w Dumaguete wprowadzili coś takiego jak dieta pudełkowa, czyli to w Europie oczywiście jest znane. Tutaj na Filipinach to jest, przynajmniej w naszym rejonie, to jest taka dosyć spora nowość. Chodzi o to, że to oni dostarczają dwa albo trzy posiłki w ciągu dnia do ciebie do domu. Ty się płaci się za subskrypcję, na przykład tam tygodniową czy dwutygodniową i oni to dostarczają cały czas. I ja z tego, słuchajcie, korzystałem półtorej roku temu, chyba tak mniej więcej, o ile dobrze pamiętam, może ten czas leci tutaj troszeczkę inaczej, <laughs> ale byłem bardzo zadowolony, tylko że mm, tam problem był taki, że większość tych potraw była oparta na tofu i na ryżu. I co później po jakimś czasie mi się to po prostu znudziło i chciałem czegoś innego spróbować, ale dieta sama w sobie była naprawdę super i bardzo możliwe, że wróciłbym nawet do tego samego, żeby to jeść, bo wtedy bym mógł wiedzieć, jaką mam określoną liczbę kalorii, a oni to oczywiście tak samo sprawdzali. Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz w tej restauracji, więc tutaj możemy spróbować inne rzeczy, które no, nie zawsze były oczywiście w tej diecie pudełkowej, bo to są inne ceny. Eee, no, jest super, jak na razie jest super i podejrzewam, że gdyby oni byli dostępni w jakichś systemach takich dostawy do domu, to byśmy częściej z tego korzystali. Dobra, będziemy zamawiać. Christine, what do you think about the vegetarian restaurant?
I'm scared to eat.
You scared? But excited?
Yes. Yeah. A little bit. I'm not a vegan person.
Yeah, I know, but in Philippines it's not so popular to eat the vegetarian food, I think. Everybody eat meat and fish all the time.
Yes. Yes.
And we order a lot of stuff, I think like five or six different dishes, and we try everything, and I'm sure we have a lot of for takeout.
Yeah. I'm excited, Emmy, to try the durian ice cream and also the jackfruit chicken.
Durian? Durian ice cream?
What is that?
Ja, ja, yeah, they have a they have a jackfruit chicken.
Jackfruit chicken?
They call it jack uh, chicken uh, buffalo, but it's a jackfruit. Yeah, I'm curious. I'm I'm also curious because I remember you remember I tried this diet, box diet, what they have, and yeah, it's good.
Yes, and you like it.
Yeah, but most of the time it's a tofu. But today we try lots of different stuff. Yeah. Okay, let's try.
Słuchajcie, nasze jedzenie przyszło i oczywiście zamówiliśmy dużo. Dużo zamówiliśmy, we order a lot.
Yes.
Tak?
We order a lot.
Słuchajcie, najważniejsze, zielony burger, który już Emilia go rozpieczętowała. Ryż, e, sisig, pasta dla Christine, zupa i nuggetsy, które nie mają mięsa, dla Emilii. No, dawaj, próbuj. Jak tam, Emi?
I'm making a flood.
No, to spróbuj. Try, Emi. Słuchajcie, wszystko tutaj jest e, natu- e, pochodzenia organicznego, tak to się mówi, tak? Wegetariańskie jedzenie. E, Część to pewnie podejrzewam, że nawet gluten free. What do you think, Christine?
Looks yummy.
It's look yummy, it's look very yummy. Tak? A to jest e, jackfruit, tak? Mogę spróbować, Emi?
So, napkin.
Poczekaj. Ale dobre. Mmm. So good, Emi.
Hey, why do you eat that?
No to masz tutaj. Ale dobre. No.
I might.
No próbuj, próbuj. Kurczę, nawet nie wiem, od czego zacząć. Dobra, wezmę sobie chipsa. To jest y, banana, nie?
Potato.
Potato?
Sweet potato.
Mm. Słodki ziemniak. Zobaczcie, nawet jest kolor taki inny.
Gatuo siya manok.
Mm.
Gatuo siya manok.
Bardzo dobre.
Yummy chicken. Ay.
Bardzo, bardzo dobre. Dobra, zaczniemy próbować czegoś po kolei. No, jakie?
Dobre spaghetti, dobre chicken, dobre tego.
Wszystko dobre? To super. A to co? Spróbujemy burgera może. Przyszedł czas na hamburgera, słuchajcie. E, tutaj ta pata, czyli to mięso zostało zrobione z mungo beansów.
No, I don't want it. I don't like the onion there.
E, po polsku wam powiem, co to jest. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Dobra, próbujemy.
I wanna try also. Don't, don't.
Mmm, dobre.
Dobre? I wanna remove the lettuce.
No, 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 no.
No, no bierz, bierz, nie, co tutaj? Jakie? Takie dobre? Mówię wam. Christine, this be my new favorite burger. Seriously, it tastes so delicious.
I'm gonna eat the ice.
But I give you to try. No, what do you think? Try. It's it's actually the pata tastes amazing.
Good.
It's like, like, like burger.
Dobre.
Bardzo dobre.
Mhm.
Girl, I was in the kitchen and I heard an angel voice.
Oh, that's your angel. <laughs> Ja już prawie burgera skończyłem. Tutaj możecie sobie zobaczyć jeszcze dokładnie, jak wygląda. Tu będzie lepiej widać z tego mango beansów, ale naprawdę powiem wam, że mm, konsystencja fajnie zrobiona. Naprawdę mógłbym coś takiego zamienić za normalne mm, mięso. Nie wiem, ile on ma kalorii, ten burger, bo tam też jest to obliczone. Um, ta bułka, nie wiem, z czego dokładnie to jest zrobiona. No jest zielona, ale podejrzewam, że to jest wszystko organiczne. Ogólnie nawet szef kuchni, tutaj właściciel, podszedł do nas i się zapytał, czy, czy jesteśmy weganami, czy w ogóle, że nie, nie, że słyszeliśmy o tej restauracji już wielokrotnie i po prostu chcemy tutaj spróbować tego jedzenia. No i powiedział nam, że tutaj jest wszystko organiczne. Tutaj nie ma czegoś takiego, że jest chemia w jedzeniu. Zresztą on w ogóle oryginalnie pochodzi z Mindanao i tutaj otworzył restaurację. Um, tak jak mówię, no, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Kolejna rzecz, którą muszę wam pokazać, co też jest naprawdę niesamowita. Słuchajcie, to jest coś, co się nazywa tutaj kurczakiem, a tak naprawdę to jest jackfruit. Tutaj możecie sobie zobaczyć. E, zrobiony z gravy, tak samo się go...
Mia, no, no. Mia.
That's
Co, niedobre? Ostre? Co? No, przepraszam was.
This is the zoo.
This one is spicy. No?
Ale dobre. Naprawdę dobre.
Spicy?
Emilia dalej myśli, że to jest kurczak.
Nie ma.
Przyszedł czas na spróbowanie zupki, słuchajcie. Zupka to jest tofu. Nie wiem, czy tak będę w stanie wam pokazać, ale może zobaczycie. Tofu z e, sweet corn, mm, creamy, czy tak jakby takie na krem bardziej zrobione. Nie próbowałem jeszcze tego wcześniej. No pachnie takim, e, pachnie takim, no kremem można powiedzieć i kukurydzą. O, ale naprawdę dobre. Mm. You know, this be my new the best restaurants in Dumaguete. Christine, seriously, everything is actually tastes delicious.
Mhm.
Naprawdę, słuchajcie, ale kurczę, nie mogę. Mm. Tofu, jak nie lubię tofu, to tutaj w ogóle nie czuć tego tofu. Są jakieś kawałki, ale mm. Smakuje to po prostu niesamowicie. Normalnie wszystko bym tutaj zjadł.
I z tego co rozumiem, to to jest mniej kaloryczne, więc jest niedziela, mogę sobie na więcej pozwolić. Hmm. Dobrze, że taki duży półmisek, bo przynajmniej później tego dojem jeszcze więcej. I jedna z ostatnich rzeczy, która dzisiaj przyszła nam na stół, czyli e, sisig. Jak byliście na Filipinach albo będziecie na Filipinach, sisiga musicie spróbować. Przeważnie to jest zrobione z różnego części świniaka, takich nie do końca tych części, które normalnie byście jedli. Natomiast ten sisig jest zrobiony z tofu, grzybów yy, i jeszcze innych warzyw. I to jest na gorącym półmisku przysmażane. Ja sobie wezmę troszeczkę i już spróbuję. O, tak wygląda. Popatrzcie.
It's good, really.
Seriously, oh my god, so good.
I think it's uh, better than the the sisig.
This be the your favorite. Better than normal sisig. Tak, dokładnie, słuchajcie. Krystyna na przykład nie przepada za normalnym sisigiem, bo tam są mm, różne części świni, na przykład jakieś tam e, uszy, nos i inne rzeczy. Poczekaj mi. I słuchajcie, są tam różne inne rzeczy i ona za to nie przepada. Em, a to smakuje praktycznie jak normalny sisig, tylko że nie ma takiego tłuszczu. Jest dużo zdrowsze. Mm, niesamowite. Ja naprawdę, oh my god, seriously. Everything here is so delicious. Everything. Maybe start coming here. We need to ask them if they're on the Food Panda or somewhere.
I think, oh, they have.
O, Food Panda. No, to będziemy już tutaj zamawiać. Mm. Super. Naprawdę. Super. No ale oczywiście to nie jest jeszcze koniec. Jeszcze przyszła pasta. E, pastę w ogóle Krystyna powiedziała, że sobie weźmie ją na kolację najprawdopodobniej. Mm. Dużo ziół, dużo przypraw. Czyli przeciwieństwo normalnej kuchni filipińskiej. A to Filipińczyk przygotowywał. Bazylia wyczuwalna, pomidory oczywiście. Super. Naprawdę w Europie tego jedzenia nikt by się nie powstydził. Mm. Delicious. W takiej restauracji nawet, słuchajcie, ryż nie może być normalny, bo ten akurat został przygotowany razem z tumerykiem. Tumeryk to jest po polsku, jak sobie przypomnę nazwę, kurkuma. Tak, kurkumą, przepraszam. O, przypomniałem sobie jednak. Także jak smakuje? No pewnie Smakuje jak ryż, tylko że jest, podejrzewam, że bardziej zdrowszy. Dobra, nałożę sobie teraz trochę sisiga, bo ten sisig to muszę normalnie... Och, porcja też jest, słuchajcie, taka naprawdę niezła, a ceny tutaj są bardzo przyjemne. Może dlatego, że to nie jest oczywiście, nie ma tutaj takiego mięsa, które jest bardzo drogie. A tutaj jeszcze dostałem hot sauce. To też sobie trochę dodam hot sosu. Zaraz zobaczymy. Wymieszać, wymieszać, wymieszać. Ryżu za dużo nie chcę jeść, bo dzisiaj naprawdę sporo już się najadłem, a jestem dalej na diecie. Zresztą o tej diecie będzie za niedługo w kolejnych odcinkach. Christine, what do you think about the food?
Little bit weird.
Weird? Why? Because it's so good and it's not...
It's meatless,
And, and there's no meat. Which one is your...
but it's good.
Yeah, it's good. Which one is your favorite?
The sisig and the soup is good.
Sisig. No. The soup? Yeah.
Pasta is okay.
Have you tried this one?
No.
Don't try. No? It's too much for you? Christine, słuchajcie, już pojadła i zostało to wszystko dla mnie, ale tak jak mówię, u nas się niczego nie zmarnuje, bo praktycznie całą pastę i zupę bierzemy na wynos, tak żeby można było sobie później coś oczywiście zjeść. Ja tylko dokończę sisiga i za chwilę pewnie będziemy się zbierać. Moi drodzy, i to już będzie koniec, wracamy do domu, ale teraz najważniejsze, słuchajcie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo za cały rachunek e, te wszystkie potrawy, które zamówiliśmy dzisiaj, jak widzieliście, było tego naprawdę ogromnie dużo. Zapłaciliśmy tysiąc sto dwadzieścia peso. To widzicie, ile to jest w przeliczeniu na polskie złote. Połowa tego jedzenia w zasadzie poszła na wynos, zresztą zabraliśmy. Naprawdę jestem pozytywnie, bardzo pozytywnie zaskoczony i podejrzewam, że teraz ta restauracja będzie jedną z moich bardziej ulubionych restauracji, którą będziemy odwiedzać dosyć często, bo byłem, tak powiem wam szczerze, różnie nastawiony do tego takiego jedzenia. Znaczy może nie to, nie chodzi mi o to, że nie lubię mięsa, bo dalej będę jadł mięso i dalej, dalej będę jadł... Co? A, but they don't have it, yeah? A, okej, okej. Teraz sobie przypomnieliśmy, zapomnieliśmy jeszcze lodów kupić na deser, ale już jesteśmy tak pełni, że nawet nie jesteśmy w stanie tego zjeść, więc może następnym razem. Jest przynajmniej powód, żeby tutaj wrócić i zjeść lody z duriana, które też są zresztą tutaj przygotowywane. Ale dzisiaj to już bym naprawdę nie był w stanie tego zmieścić. Słuchajcie, to już będzie koniec w tym odcinku. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie, tak?
Tak. I te, tego restaurant nie ma, nie ma ice cream, but masz ice cream tam i, i nie ma, what is it? Can you say it? Lody?
Lody, tak? Nie ma?
Lody?
Jutro?
Mam.
Jutro przyjdziemy na lody?
Tak.
No to jutro przyjedziemy jeszcze raz na lody, dobra? Dziękujemy bardzo za oglądanie, pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Do
Pa, pa!
Pa, pa!